Znalazłem najlepszy sposób na kradnięcie brainrotów w Steal a Brainrot. A sposób polega na tym, że jesteśmy takim małym kotem, którego praktycznie nie widać i zakradamy się ludziom do bazy. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie, ale wygląda to dosyć śmiesznie, patrząc na to, że na przykład jak wchodzimy po schodach, to pół naszego body jest jakby w środku tych schodów. No także, jeśli chcecie więcej takich odcinków, to oczywiście subik, łapka, możesz nawet udostępnić, wysłać, nie wiem, kotu czy tam komuś, kto mógłby oglądać. No i tyle, nie? O, tutaj jakiś widz przyszedł prawdopodobnie, no cześć, cześć, przywitamy się kulturalnie. I możemy chyba testować ten sposób, tylko że baza nam się otworzy za 20 sekund. Mamy jakiś gapiów tutaj, co oni robią? Pa? Nie, nie pa, nie mów mi tak, nie mów mi tak. Błagam. Czekam, aż się baza zablokuje. Co tu za zgromadzenie się stało? Dajcie mi zamknąć bazę i zaraz komuś podkradamy brainroty tym oto sposobem, bo praktycznie mnie nie widać. W sensie, zobacz, jak to wygląda w ogóle, ja nawet tego nie trzymam. I na tym to polega. Zobaczymy, czy nam się uda w ogóle w jakikolwiek sposób przejść. Blokuj tą bazę, no blokuj ją. O, dobra, no to niech se tu siedzi w tej bazie. Ja z niej wychodzę i próbujemy znaleźć jakąś bazę, która zaraz się będzie otwierać. Serio, tu nic nie ma? O, tutaj jakiś jest gościu, ale co on tu ma? Ale gówna. O, tutaj Minimax ma otwartą bazę. Zobaczymy, co możemy sobie wziąć. Mityk 2.1, a weźmiemy sobie. I zobaczcie, właśnie idziemy z tym, tylko że on jest prawdopodobnie za nami. Czy on nas obiega? Nie? Dobra, to zabierają brainrota w takim wypadku. Ej, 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 uda nam się chyba. Zobacz, nas praktycznie nie widać. Idzie sam, nie wiem, Rhino Tosterino, czy co to jest? Idźmy do tej bazy po prostu i mam nadzieję, że nikt mnie nie uderzy w tym czasie. Ej, nie wiem, czy to nie jest ta... Nie! No nawet ktoś inny mnie uderzył! Ja pierdzielę. Ej, bo tu jest strasznie słabe brainroty mają. Wydaje mi się, że zmieńmy serwer po prostu i tak będzie lepiej, bo fatalne mają te brainroty. Nie, no nie wierzę. W kolejce mi każą czekać, przecież to jest przesada jakaś. O, mamy to. Czy tutaj, zaraz się baza odblokuje, już przychodzi jakiś gap, ale czy tutaj ktoś cokolwiek ma? O, tutaj kolega koło nas ma jakieś niezłe rzeczy. Brainrot kody, o kurde. To se zdecydowanie weźmiemy, tylko że zaraz nam się baza otworzy. O, to jest on, okej. Nas praktycznie nie widać, poczekamy, aż nam się baza otworzy, żeby ją zamknąć. Co tu się dzieje? Oho, noob pro, zaraz baza się otworzy. Mityk, mityk, może tutaj coś do góry masz, kolego drogi. No tutaj jest tylko legendarny niestety. Stajemy sobie na tym. Tylko on jest w bazie, nie? I czy jeśli weźmiemy ten rój z pszczół, a on to zamknie od razu, bo on tam czeka. Dobra, to nie ma sensu, idźmy po prostu dalej. O, tu już, dobra. Oni wszyscy kampią na bazach. O, kradnie mu coś, kradnie mu coś. Patrz, obydwoje mają bazę otwarty. Czy on coś ma dobrego? Legendarki same, ale syfy, ale syfy, nie? Co to jest? A właśnie, my możemy rebifa zrobić, to go robimy w takim wypadku. Zrobiliśmy rebifa, nie mamy nic, ale to jest chyba idealny właśnie moment, żeby coś komuś skroić, ale na razie trzeba znaleźć jakieś itemy. Tamten miał Brainrot Goda, przydałoby się tamto wziąć, tylko że mam bazę w złej pozycji. Kiedy mu się baza odblokowywuje? Za 90 sekund. Nie, to szczerze, zmieńmy po prostu serwer znowu i tyle. Let's go, oby tutaj coś było, znowu te 20 sekund do odblokowania. Oho, mam bazę otwartą. Oho, oho, daj coś, daj coś, daj coś, daj coś. Legendarka, nawet takie coś, ale Czy tutaj jest coś, co zarabia więcej? No weź, no nie widzę. To zarabia więcej. Bierzemy to po prostu. Kradniemy mu. Idziemy tyłem. Czy on tutaj jest w ogóle w tej bazie? Baza mi się otwiera! Ale ja nic nie mam w sumie. Co to zmienia? Czy on mnie przyłapie? Nie przyłapie mnie. Mamy brainrota elegancko od ziomka. Aha, to jest pusta. No to jednak nie mamy. Ej, nie, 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 nie! Świetnie. Możemy mieć otwartą bazę. Nic na to nie zmienia. Czemu są takie puste lobby? O co tu chodzi? Tu nikt nic nie ma, dosłownie. Właśnie, mamy po pierwsze chyba koło, nie? Nie, nie mamy koła? Czemu nie mamy koła? He? Ej, tu nikt nic nie ma, przysięgam. Co to są za lobby? Tutaj będzie, co on robi w mojej bazie? Ale dziwak, nie? I tak nic nie mamy. Może temu obok się otwiera, zobacz, ole, on ma samych tych. Jak on się... Ulala, temu to możemy wziąć, ale 100 sekund? A czy mamy robuxów na tyle, żeby mu coś ukraść? Tylko nie, no to się nie opłaca, bo to żadnego goda nie ma nawet. Lipszton lekki, ale poradzimy sobie jakoś. Chwila, chwila, chwila. 15 sekund. On zostawił działko, które mnie właśnie hitnęło. Gratuluję. Ajajajajaj. Otworzyła mu się baza, otworzyła mu się baza. Ty, on ukradł. Ja też kradnę. Bierzemy. Dawaj, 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 dawaj. Lota, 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 jazda, jazda, jazda. Nie, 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 nie. Hitnij go, hitnij go. Czekaj, hitnij go. On, dobra, let's go. Ja się chowam, ja się chowam, on mnie nie wie. Widzisz mnie? Ty nie widzi mnie, nie widzi mnie. Lota, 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 lota. Patrz, mamy to. Ukradliśmy mu. Łatwo? Łatwo, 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 łatwo. Ej, ten ma otwartą bazę, co? Aha, on ma... Dobra, ale gówno. A co on jakiś gang tu zbudował? Ale dziwak, ale dziwak. Ej, dobra, on nie wie chyba. Patrz, on się skupi na nim. Ja mam 8 sekund, nie widzi mnie. Pa, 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 pa. Dawaj, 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 dawaj go, dawaj go. Lota, lota, lota. Nie wie o mnie. Nie wie o mnie. Ty, uciekamy, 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 uciekamy. Jakiś widz mnie zaprasza. Mamy to. I mówiłem, że ten sposób jest najlepszy. Normalnie, nie. No, wywalaj. Jezus Maria, wziąłem, że chce mi ukraść coś. Co to ma być? Co to w ogóle jest? Czemu chłop ma jakąś armię? O co tu chodzi? O, chyba nas stać na te itemki do kupienia, nie? Prawdopodobnie tak. No w sumie na wszystkie nas stać. Kupimy stół wściekły, rzuć sobie do... Co? Co? O, ale taser się przyda akurat. To fakt. Czy nam tyle wystarczy rzeczy? Co daje diamentowy slap? A czy mogę kogośkolwiek uderzyć? A tu gościu ma jakieś otwarte itemy, które są common, świetnie. Ty, kradnie mu, pa, uderzę go. Nie dam mu kradnąć, nie dam mu! Brainrot God, Brainrot God, Brainrot... 20 sekund. Czy mi się baza nie otwiera? Otwiera mi się. Poczekamy, idziemy tam do tego chłopa. Go tam nie ma. Zostaw mi tego Brainrot Goda. Szybko, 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 zamykaj to, zamykaj to. Zamykaj to! Idziemy tam, idziemy tam, idziemy tam. Wypieprzę go. Nie, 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 on działko. Nie! Nie! No nie, to są jakieś żarty! Co to ma być? Super! Brawo! On wyszedł z serwera. Świetny gracz, świetny gracz. Zostaw mnie! Siemano, siemano. Nie ma nikogo na tym serwerze, kto ma dobre. Chcesz free brainrota? Of course. Jasne, że chcę. Idziemy, idziemy. Darmowy brainrocik. Oho, oho. Co mam wziąć? Co mi oferujesz? Yo, szefitku, szefitku. Jo, pierdziele. Możemy wziąć, ale tu będą jakieś gnojki. O kurde, <laughs> no nie, tu są jakieś gnojki! Zebranie! Idziemy, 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 kradniemy mu. Nie, bo on wpadł do nogi, mu wpadł. Yo! Mamy kurde jakiegoś Brainrot Goda pierwszego w naszej bazie. I to jeszcze od widza.
No way, pozdro Real Bacon Roblox. Dzięki, stary. Ja pierdzielę. Ej, takiego coś też 12 milionów tako. Zobacz, ile to zarabia, ile tamte. <laughs> Nieskończona kasa. Co potrzebujemy na rebirtha? 35 milionów. Pelerynka niewidzialności. Uho, ho, ho, ho. Ole bosik. No dobra, to teraz będą nas polować pewnie, nie? Ej, zmieniam serwer, tak szczerze. Zmieniam serwer. Dobra, let's go. Zmieniliśmy serwer, więc teraz nie będą chyba tak się na nas fokusować jak wcześniej. Mam nadzieję taką. Ej, nie, mam 40 itemów w ekwipunku. Zróbmy tu porządek, zróbmy tu porządek. Baza nam się otworzyła. O lala, jak mi tego zabiorą, to będę lekko zły. Kurde, tu nikt nic nie ma. O, ten ma. A, on wyszedł z serwera. Świetna gra, świetna gra. 6 sekund, jest mitik. Dawaj go. Nie widzi mnie. Jakiś gnojek mi tam wchodzi, ale mam to gdzieś. Biorę, zabieram mu. Nie, no zabierz. O kurde. O kurde, nie, nie, nie. Idziemy szybko na bazę, idźmy szybko na bazę. Widz mi znowu coś pisze. Roblox mi wybuchł. O, dobra, działa, działa, działa. Para, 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 para. Mityk. Bierzemy go. Witam serdecznie, Rhino Tosterinho. Dobra, może ten serwer wziął coś dobrego, on tu coś ma legendarnego. Możemy wziąć. On nawet mnie nie widzi. No, jednak mnie widział. Żartowałem, żartowałem. Żart sytuacyjny tak zwany. Cofnijmy się do bazy, bo nam się baza za 13 sekund otwiera. Ej, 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 ej. Pal gumę. No, wyjdź stąd. No, nic mi nie zabierasz, człowieniu. Nie ma! Nie, stoję! Jest po mnie. Jest po mnie, jest po mnie, jest po mnie, jest po mnie. Nie, nie mogę trafić. No, trafiłem. Robię mi... No nie, najazd, najazd, najazd! Najazd! O, jestem dead. Przegrałem, przegrałem, przegrałem. 2, 1. O, wywaliło go, wypieprzyło go. No nie, to są jakieś żarty, co tu się dzieje, oblężenie! Co to jest za serwer? Chciałem normalny serwer! Nie ma! Zostawcie mi to! Moje, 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 wyjdź mi stąd, wyjdź mi stąd! Kolejny kot! No nie, to są jakieś żarty! Każdy chce tego Brainrot Goda! Dobra, 70 sekund, tu trzeba czekać, żeby się nie stało oblężenie, nie? O, widz nie zaprasza, to idziemy do widza, idziemy do widza. O co się rozchodzi tutaj? Oho, o co się rozchodzi? To ja, to ja, to ja, ja jestem tu. Oho. Co sobie tu możemy wziąć? Weźmiemy sobie... Ja wiem, że on jest warty więcej, ale może ją weźmiemy po prostu? Tyle? Czekaj. Nie wiem, co ci wziąć. Tego? Nie wiem, właśnie nie wiem, mam rozgwozdkę, nie? Nie wiem, co mogę wziąć. Ej, dobra, nie będziemy tacy, bo i tak to zabiorą, nie? Weźmiemy sobie go i tyle. Candy Tralalelo? Utknąłem. Pam, pam, pam. O, dzięki bardzo. Oho, mogę wziąć? Na pewno? Jo! Nie gadaj, nie, nie gadaj, nie gadaj. Tak bierz, oho, oho. Ja! Takiego czegoś to jeszcze nie mieliśmy na bazie. Aż teraz szkoda robić rebirtha, nie? O kurde, co ja zrobiłem prawie? Nie, nie chcę włożyć tego nie, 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 na pewno nie. Ju. Dzięki, stary, nie? To jest, tak można żyć, tak można żyć. Ile to zarabia? 200 tysięcy, a to 330. Uhu. Chcesz mojego brainrota? Kolejny? Pokaż. Idziemy zobaczyć, co on ma. Ja.
Ja cię kręcę. Widzowie, pamiętajcie, jesteście najlepsi na świecie. Nie mogę mieć lepszych widzów, nie dało się mieć lepszych widzów, nie? Zostawcie lajka, żeby być tak jak oni, takimi bossami. Oho, jaki chce, jaki chce. A weźmiemy sobie, tralala już mamy. To co my tu możemy sobie przychachmęcić? Tego? Albo o, din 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 duna, tego. Bierzemy go. Din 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 dun, bierzemy zioma, witam serdecznie, yo! Mam nadzieję, że mi tego nie ukradną, bo będzie taka lipa, jak mi to ukradną, że tragedia. Dzięki chłopaki, dzięki. Najlepsi jesteście. Pozdro Mini Karol i pozdro Real Beacon. Idę dalej przyspącić na innym serwerze coś. Najgorsze to, że baza nam się otworzy za 20 sekund, a jak ktoś zauważy, co mamy za brainroty, to lekko jesteśmy w dupie, ale miejmy nadzieję, że nie zauważą po prostu i tak będzie łatwiej. Bo ja chyba jeden z lepszych brainrotów tutaj na serwerach. O, tam jest jakiś chłop też ze świecącym. Idziemy. Blokuj to, blokuj to. No to są żarty! To są żarty! Nie! Nie! Dobra, ukradnie mi go. Dobra, nie ukradł mi! Łatwo! Ha, wyszedł z serwera z wrażenia. Sorry, musiałem. <laughs> Już chciałem mi tu skroić, ale użyłem dobrych itemów, których mam. Czy tutaj ktoś otwiera się baza? Może jakiś ziomek? 15 sekund, o, witam, witam. Tutaj nic takiego dobrego nie masz, ale... O, może do góry masz? A jednak masz! Brainrot godzik jakiś. A to co, poczekamy, bo zanim nasze się otworzą, to jeszcze chwilę. Ile do otwarcia bazy? 3 sekundy. Bierzemy. Wyjdź z mojej bazy. Nie, mocne, mocne, mocne tutaj wojny. A my mu zabierałem właśnie Żyrafa Celestrę. No nie zabieramy mu. Ale czy on tu przyjdzie do mnie? Kurde. Ale gnojek, ale gnojek. Chwila, bo mi się zaraz baza otworzy, nie? 30 sekund jeszcze jest luz, jest luz, jest luz. Tu już czeka oblężenie! Wypad, wypad! Nie ma no! On anulował, anulował go. On do góry jest. Co za gnojek? 15 sekund, jeszcze zdążę mu wejść tam. No weź się, co, kocie głupi! Nie wytrzymam. On mnie stejzuje. Wywaliłem go. Nie trafisz mnie. Nie, nie, dobra, to jest żart. Co to kurde jest w ogóle? Co to jest? To jest ustawione! Nie, no ukradł mi! Wypuśćcie mnie! Ukradł mi, no co? Oni są na mnie, to jest zmasowany atak i wyszedł z tego serwera! Nie wytrzymam, nie wytrzymam, nie wytrzymam. To jest jakiś żart. Na tym chyba możemy skończyć. Sposób z kotem działa jak najbardziej. Ja pierdolę. <laughs>